Co robisz w Stambule?
Przyjechałam z mężem i przyjechałam, żeby poprawić sobie biust. Schudłam około 20 kg, dodatkowo urodziłam dziecko, karmiłam piersią i ten biust przestał być taki jak kiedyś.
Wchodzisz do kliniki i...
Kurczę, no słuchaj, <laughs> dzieła sztuki takie, jakbym była w najlepszym muzeum. Masę osób, jak pytałam, około 200 osób chyba pracuje w tej klinice. Naprawdę, bardzo, bardzo mile się zaskoczyłam. Wokół sami profesjonaliści. Są tutaj dziewczyny, które pochodzą z Polski, mają tutaj mężów Turków i one są we FlyMedica tłumaczami. I faktycznie od samego początku taki tłumacz nam na każdym etapie konsultacji właśnie w całej klinice towarzyszył, więc to jest bardzo duże udogodnienie. Operacja mnie tak nie stresowała jak to, jak to wszystko będzie po. Lekarz na konsultacji powiedział mi, że ja myślałam, że on po prostu żartuje, bo powiedział mi, że jego pacjentki po operacji nie narzekają na ból. I tak sobie patrzę, myślę na niego i mówię, no na pewno. <laughs> A jest fantastycznie. Ja wstałam, wybudziłam się o godzinie, nie wiem, 14. Już tak się przebudziłam, że już byłam taka świadoma i mówię, kurczę, szkoda, że dzisiaj nie ma wypisu, bo bym poszła na miasto. <laughs> Od samego rana już było zwiedzanie i tak naprawdę każdego dnia. Wczoraj też to był drugi czy trzeci dzień po zabiegu. Dzisiaj jest niedziela, no to trzeci dzień po operacji my byliśmy na mieście od samego rana tak naprawdę do takiej już pory, gdzie już się powoli ściemniało. Mnie tak przygotowywali wszyscy na najgorsze, a ja się czuję fantastycznie. To zresztą widać chyba. <laughs> Nie, ludzie piszą w internecie, że ja nie wyglądam jak po operacji <laughs> powiększenia piersi, tylko jak po przeglądzie dentystycznym. <laughs>